Siema, z tej strony Wojty Wojty, a to jest Minecraft. Tak, to jest nasz Minecraft. Tak. Już od razu przejdę do rzeczy. Co z sezonem pierwszym? Sezon pierwszy mi się w ogóle nie udał. Tam mi poszły źle rzeczy. A to będzie sezon drugi. Tak. A to jeszcze do tych survivali i escape'ów. Escape'y i survivale. Właściwie tylko bardziej escape'y i parkour, tam wiecie. Będą wrzucane tak od czasu do czasu, a teraz będzie sezon drugi. Tak, wchodźmy. Stwórz nowy świat. Sezon drugi. Dwa. Tak. Już mi dzisiaj tyle osób popsuło nagranie. Chyba po raz czwarty nagrywam. Już mnie zaczęło to irytować. No ale dobra, zaczynamy. Tak. I jak widzicie, mam nowego skina. Jest, oto on, Animal. Tak. Wiecie go, jeżeli ktoś oglądał Mapety, to zna. Choć w to nie wątpię. Tak, i to będzie moja twarz kanału i tak różne rzeczy. Będę go miał na razie wszędzie. Ach. Już trochę mi się odechciało to robić, bo już podchodzę do tego jak pies do jeża, bo rodzina mi przeszkadza, tutaj cały czas się szwenda. No a wiecie, dopiero co wróciłem z pierwszej wyprawy na wakacje. I nie mogłem kręcić, no dobra. No to standardowo zrobimy kill off. Bierzemy go. Taki co każdy odcinek będzie nowy tekstur pack. Tak, tylko gdzie tu jest jakiś kamień? Tak jak zrobię. A tak, alfa, bo tam alfa kręciłem, kręciłem, kręciłem. Słuchajcie, nakręciłem odcinki, ale po prostu zrobiło mi się tak, że kiedy przesyłałem te odcinki, wywaliło mnie w nich. I tak się wkurzyłem, że po prostu nie, już po prostu nie miałem siły tego po raz kolejny ściągać, bo wiecie, to strasznie dużo mi zajęło czasu, no. Wyobrażacie sobie, ściągam, już miałam już tyle procent, a u mnie to bardzo wolno idzie. No i nie wiecie. I tak wszystko poszło.
Tak. I wrzucę ją, ale jeżeli będzie na przykład pisane, że to gdzieś tak w wakacje, to ja to nakręciłem wcześniej, tylko że po prostu już nie mam siły wrzucania tego. Kurde, nie ma żadnej kopalni. O, jungla. Jungle. Wash, już mówię jungle. Tak. No tak. Już tu się długo, długo, długo. No ja chcę kamienia znaleźć, żeby zakończyć ten jakoś odcinek, bo to będzie szybki odcinek taki mówiący. O, świetnie jest dostępny. Tak. To. Nie chcę nasion. O, jest owca. Kurde, biorę skałę, wkopuję się po prostu. Nie, mam dość. Tak, no nareszcie. Tylko że mi tu, no, jeżeli noc zapadnie, to będę tutaj siedział. No i dobra, no tyle mi powinno wystarczyć. To będzie króciutki odcinek. Zaraz go nawet skończę. Jak ktoś tu jeszcze raz wejdzie, to po prostu go zamorduję. Siedzę tutaj, przyjechałem jakąś godzinę temu. Nie wiem, dobra, 2 godziny temu. I tu zaczynam robić ten odcinek. I pewnie go wrzucę dopiero jutro, ten odcinek. <laughs> Nie wiem, po prostu... Tyle tutaj się dzieje, tak. A za tydzień znowu wyjeżdżam, wyjeżdżam i wyjeżdżam. Po prostu... No, mam dużo grafik napięty, tak bym to powiedział. Tylko tam chyba 2 tygodnie odpocząłem w domu, czyli to jest jeden z tych tygodni. I mam nadzieję, że niedługo będę robił tą serię. No wiecie, z Julkiem, jeżeli ktoś go zna, na multiplayerze. Mam serwer przygotowany i trochę już tam zaczęliśmy. No dobra. Mam craftinga, jest drewno na szczęście, bo już przestraszę. Zrobię kilof. Ile mogę zrobić? Zrobię tak na miarę. Tak, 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 tak.
Dwa mi to już mi wystarczą. Już chyba tam. No dobra, no to komentujcie, subskrybujcie i róbcie to, co macie robić, a ja będę szczęśliwy. Juhu! Więc żegna się z wami Wojt Wojti, czyli Animal. <laughs> Dobra, cześć.